Dobra, siemanko, witam w kolejnym odcinku, nieco innym niż zwykle, bo dzisiaj plan jest na pokazanie wam mojej fury, ale musimy zacząć od porządnego umycia, bo trochę jest ufajdana po ostatnich treningach. Okazji chciałem wam zaprezentować i przedstawić mojego nowego partnera, jakim jest firma MOTUL Polska, która mnie wyposaża w sprzęty do mycia, do pielęgnacji roweru, a przy okazji pomoże zrealizować nieco więcej planów w tym sezonie. Także lecimy. No dobra, jeszcze ostatni element układanki. Czerwona wlepa Motula, która ląduje na wahaczu od strony napędu, żeby była widoczna przy każdych fotach roweru, bo foty się od tej strony robi. Tylko byłoby łatwiej, jakbym miał paznokcie. O, dobra. Żeby było prosto. Ciekawe, czy w sumie... Aha, to już widzę, że będzie źle. <laughs> No nie. Króca. No. Mogło być lepiej. Pewnie ją przekleję, ale zacznijmy. Chwilę czekałem z tym bike checkiem, bo chciałem się podzielić z wami swoim takim stricte już docelowym bike checkiem ze wszystkimi komponentami, jakie planowałem zmienić, bo w zasadzie z seryjnego roweru została tu tylko rama i zawieszenie, także jest to dość customowa konstrukcja. Trochę go już zdążyłem porysować, trochę popsuć, trochę poserwisować, także myślę, że najwyższa pora opowiedzieć, co tutaj jest po kolei do niego przykręcone. Podstawą jest rama Marin Alpine Trail w największym rozmiarze X L, aktualnie ustawiona na e, najstromszą główkę, bo warto wspomnieć, że ta rama ma aż dwanaście ustawień geometrii. Możecie sobie mieszać właśnie ustawienie sterów, flip chipa tutaj, czy chcecie muleta, czy dwa razy dwa dziewięć, czy flip chipa tutaj z ustawieniem high i low. Ja aktualnie mam właśnie dwa koła dwa dziewięć, e, najstromszą główkę, czyli tam okolice sześćdziesięciu czterech czy sześćdziesięciu czterech kropka dwadzieścia pięć stopni i tak samo wysokie ustawienie na wahaczu, dzięki czemu ten rower dalej mimo swojego wielkiego rozmiaru pozostaje Fajny, zwinny na ciaśniejszych zakrętach. Ramę mamy, także przejdziemy sobie do zawieszenia, czyli zawieszenie RockShox Super Deluxe Ultimate na sprężynie pięćset aktualnie. Przy filmie, gdzie ustawiałem zawieszenie, miałem czterysta pięćdziesiąt, ale po powrocie z finale, gdzie już zacząłem nieco żwawiej jeździć, stwierdziłem, że najwyższa pora założyć troszkę cię-, troszkę cięższą tą sprężynę, czyli pięćset. Z przodu Amor RockShox Zeb, też Ultimate na Chargerze trzy, czyli nie tym najnowszym, tylko na seryjnym, który wychodzi z tym rowerem. sto siedemdziesiąt skoku i aktualnie jest ustawiony w okolicach siedemdziesięciu do siedemdziesięciu czterech P S I. Przechodząc dalej, mamy koła z przodu i z tyłu, mamy karbonowe kompletne koła od W T B, model C Z R i trzydzieści, karbonowa obręcz asymetryczna, e, przez co w sumie nie wiem do końca, co się dzieje, ale ciężko się opony <laughs> zakłada, to na pewno. E, z tyłu oponka W T B Judge, e, o szerokości dwa cztery z mieszanką nieco twardszą niż z przodu, po to, żeby troszkę dłużej starczała i nie trzeba było co chwilę jej zmieniać. Z przodu Verdict w szerokości dwa i pół, także nieco szerzej. Takie kombo sprawdza mi się już fajnie od dwóch sezonów bodajże. Z tyłu jest to opona, która zapewnia mi po pierwsze fajną trakcję, ale po drugie bardzo fajnie się toczy. Ma dość niskie klocki na środku skierowane w, do kierunku jazdy, także fajnie się toczy, a z przodu mam nieco bardziej gryzącą oponę, która się super sprawdza na ściule. Piasty też W T B, które kompletnie przychodzą z tymi kołami, także tak to wygląda. Z tyłu mam wkładkę, z przodu nie i najprawdopodobniej tak spędzę cały sezon. Możliwe, że wrzucę tutaj w dalszej części roku jeszcze nieco cięższe opony z nową mieszanką S G jeden, ale no jeszcze nie zdążyłem ich dorwać, także na razie jestem na standardowych. Przejdźmy sobie teraz do napędu. Kaseta SRAM G X Eagle z napędu Transmission, łańcuch tak samo G X Transmission, ee, przerzutka X zero Transmission, korba X zero Transmission o długości... Jakiej długości? Pewnie sto sześćdziesiąt pięć. Tutaj będzie? Nie jest napisane, ale zakładam, że sto sześćdziesiąt pięć. I zębatka, może wam się wydawać, że mnie trochę powaliło, ale jest to zębatka od My Frienda z AliExpress, bo oczywiście jak to na krakowskiego centusia przystało, przeciągnąłem zmianę napędu, no i musiałem kupić zębatkę, przydałoby się jeszcze kupić <laughs> kasetę potem. E, no ale jak zobaczyłem ceny kaset do Corp Transmission na osiem śrub, stwierdziłem, nie no, tyle to nie. Odpaliłem AliExpress, wziąłem jakąś Taką ładną, srebrną i kurczę działa. Nic łańcuch po niej nie goni, fajnie się trzyma, a była trzy czy cztery razy tańsza. Niestety jest w rozmiarze trzydzieści cztery, bo to był najmniejszy rozmiar, ilość zębów, jaka była dostępna. No i jest trochę mało. Na sztajfach myślenickich czy gdzieś indziej w Bielsku muszę trochę pognieść. No ale coś za coś. Idziemy dalej. Mamy sztycę OneUpa V dwa o długości dwieście czterdzieści milimetrów, także najdłuższe co było do niedawna w zasadzie dostępne, bo wiem, że teraz wyszły sramy nowe, ale jak ją kupowałem, to było najdłuższe to, co mogło być, a przy mnie, gdzie mam metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu, od dawna tego potrzebowałem. W końcu mam sztycę taką, jaką trzeba. Nie muszę nic zmieniać ustawień siodła pomiędzy zjazdami, tylko mam jedną wysokość i operuję z manetki tak, jak to powinno być od samego początku. Na końcu sztycy siodło W T B Silverado z tytanowymi prętami, bardzo wygodne, leciutkie przez tytanowe pręty. Jest jeszcze wersja z karbonowymi, ale stwierdziłem, że jakby gdzieś ten rower miał bezwładnie polecieć w krzaki, to karbonowe mogłyby się czasem poddać, a tego podczas wyścigu bym nie chciał, dlatego postawiłem na ciutkę cięższe tytanowe pręty. Lecimy dalej, przejdźmy sobie do kokpitu. O! Co tu mamy? Kokpit Ambita. Nie pamiętam modeli, dlatego sprawdzę jeszcze wszystko. Przejdziemy sobie teraz do kokpitu. Cały kokpit, czyli mostek kiera jest... Yy... Jest, no, jest w rowerze. <laughs> Przejdziemy sobie do kokpitu. Cały kokpit jest z firmy Ambit Components, z niemieckiej manufakturki. Kiera G C karbonowa z owalną obejmą, dzięki czemu ma nieco więcej flexa, które, który pozytywnie wpływa na spuchnięte przedramiona. Do tego mostek Ambit, już wam mówię jaki. Components, Stems. Ambit Realm się nazywa. Długość czterdzieści milimetrów, czyli ich środkowy rozmiar, bo mają trzydziestkę piątkę, czterdziestkę i czterdziestkę piątkę. Ja postawiłem właśnie na ten środkowy, bo z doświadczenia wiem, że trzydzieści pięć to już dla mnie było nieco za krótko. Ten przód trochę mi zaczynał myszkować. Czterdziestka piątka mogłaby się przy tak dużym reachu okazać troszkę, przy tak dużym reachu ramy troszkę za długa, dlatego wybrałem czterdziestkę. Wiadomo, no jest to tylko te pięć milimetrów, ale myślę, że jak się już wczujemy w rower, to i te pięć milimetrów odczujemy.
Idąc dalej, hamulce H S Dominion w czterech tłokach, bardzo jestem z nich zadowolony. Właśnie na tym się skupiałem, komponując tegoroczny rower, żeby trochę ulżyć moim rękom. Zawsze miałem z tym problem, a teraz w połączeniu właśnie z kierownicą, z owalną obejmą i z H S-ami, które bardzo delikatnie trzeba naciskać na klamkach, charakteryzują się właśnie bardzo łatwą pracą klamki. W ogóle nie mam problemu z rękami. I teraz, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest kwestia właśnie te, tego kokpitu z fajną kierą, z fajnymi heblami, czy może w końcu wytrenowałem te łapy. Nie wiem i się pewnie nie dowiem, czego to kwestia. Idąc dalej, gripy D M R Death Grip w opcji najgrubszej i prawie że najbardziej miękkiej. Nie jest to wersja Race, jest to wersja ta miękka i jest to, myślę, całkiem fajne optimum. Trochę pewnie będę jeszcze z gripami kombinował, bo nieco mnie drażni, że te death gripy tak się szybko ścierają i myślę, że nie tylko mnie, także coś tutaj pozmieniam. E, tarcze z przodu też H S-y <clears throat> dwieście milimetrów z przodu, jak i z tyłu. Chciałem dać dwieście dwadzieścia do przodu, ale nie znalazłem adaptera takiego, a już nie zdążyłem kupić, także może gdzieś w dalszej części sezonu wrzucę dwieście dwadzieścia. Błotniczek Zefala. Całą zimę się zbierałem, żeby kupić błotnik, bo jeździłem w przeróżnym warunie, w wielkim błocie, syfie i tak dalej. Kupiłem błotnik, zaczęła się piękna pogoda, nic po oczach nie chlapie, ale w razie W zawsze jest. Co więcej, manetka ze starego Srama, bo nową z Transmission niestety zepsułem i musiałem założyć zapas, a tutaj manetka do sztycy, bo warto wspomnieć, że jak bierzecie One-Upa, to on przychodzi bez manetki ee, z, seryjnie, z seryjnej wersji tego roweru. Także co? Aha, to jeszcze tu przejdziemy, bo o tym bym zapomniał na koniec. Pedały, kranka, ee, jeżdżę na nich już drugi albo trzeci sezon. Wczoraj robiłem reanimację wszystkiego z serwisowym zestawem. <clears throat> Udało się, będą banglać też i w tym roku. Bardzo odpowiada mi ten system i luz na pedale. Także zostaje na, kran-, na krankach, a prowadnica łańcucha, dzięki której nie będzie mi spadał, mam nadzieję, łańcuch na żadnych wyścigach, również jest z niemieckiej manufakturki Ambit, który ma bardzo fajną regulację tej prowadnicy, bo nie trzeba ściągać napinacza i coś kombinować, tylko w tym miejscu jest imbusik, który tylko luzujecie i możecie sobie ustawiać prowadnicę góra-dół w zależności jaką macie zębatkę. Także tak by to było. Tego roweru jeszcze nie ważyłem, a bardzo jestem ciekaw i pewnie wy też, ile waży na ciężkich oponach, z kuszkorem, z bidonem w największym rozmiarze, w wersji takiej stricte race ready, która ma się po prostu nie psuć i być yy, kuloodporna, że tak powiem. Dlatego w komentarzach zrobimy konkurs, gdzie e, będziecie zgadywać wagę tego roweru właśnie w takim setupie, z pustym bidonem, z jakimiś tam nabojami w środku w ramie, bo warto też wspomnieć, że mam tutaj schowek na właśnie jakieś takie różne duperele i osoba, która będzie najbliżej tej konkretnej wagi, zgarnie zestawik kosmetyków rowerowych od Motula. By było na tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem skąd. Może z Trutnowa z wyścigu, albo może Trutnów już był. Nie wiem. Nara!